Witamy na naszym małym koncercie tutaj w Thiendorf. BHC to jeden z głównych dostawców ukorzenionych sadzonek i gotowych produktów. Co nas tak wyjątkowymi? Matki, hodowla i plemię w naszym przedsiębiorstwie w Kenii. Chętnie oferujemy te i wiele innych korzyści naszym klientom. I tak zaczynamy nasz spacer. Przechodzimy do pięknej odmiany Begenkampf Astro Red. Ma ładną, kulistą budowę. A co ciekawe, wszystkie nawiasy wyrastają równomiernie, co daje bardzo dobry ogólny obraz. Idealne do marketingu. Jest wytrzymała, a to jest to, co charakteryzuje gwiazdę betlejemską. Innym głównym gatunkiem firmy Selecta jest Christmas Universe. Ma wspaniały, zwarty, średni wzrost, piękną formę Fa, co czyni ją idealną do sprzedaży i prowadzenia. Opakowanie jest jednym z naszych ulubionych gatunków w produkcji. Teraz porozmawiajmy o Alasce. Specyfika tego rosółu sałatkowego polega na tak zwanej formie dębowego liścia, zarówno w przypadku wysokich liści, jak i liści. I ta cecha jest bardzo popularna wśród konsumentów. Decyduje też piękny, mocny wzrost, a za 2 tygodnie ten rodzaj jest gotowy do sprzedaży. Następny rodzaj to również od Lazzeri, Superba New Glitter. Nie może zabraknąć w żadnym dwukolorowym asortymencie. Jest to odmiana ośmiotygodniowa, ma średni wzrost i ogólnie rzecz biorąc, bardzo dobrze. Przejdźmy do odmiany dwukolorowej. Od firmy Selecta Christmas Beauty Princess. Ma piękny, kompaktowy, rośnie. Jest to odmiana ośmiotygodniowa, idealna do produkcji w doniczkach o średnicy 13 cm. Kolejnym punktem kulminacyjnym jest Gloriette Brilliant Red od... Jest to odmiana trwająca 7,5 tygodnia, ma nieco mniejszą, zwartą budowę, jest jednak idealnie nadaje się do małych doniczek, czyli miniaturowych i więcej pędów w doniczce 13. Przejdźmy do następnej odmiany. Wigilia Selecta. Ma jednolitą, zwartą konstrukcję, dzięki czemu świetnie nadaje się do pakowania i jest bardzo odpowiednia do transportu. Świetnie sprawdza się w produkcji w doniczkach od 13 do 17.
Do nowości należy selekcja Grafa Forever QX Menu. Charakteryzuje się długotrwałością, co czyni ją idealną zarówno dla konsumentów, jak i dla detalicznych sprzedawców. Wspaniały, piękny, zwarty wzrost, jaskrawe kolory, ciemnozielone liście. To jest to, czego klient chce. Nasz mały spacer po zakładach produkcyjnych w Thiendorf kończy się tutaj. Mamy nadzieję, że mogliśmy dać Państwu mały przegląd tego, co produkujemy i co jeszcze jest możliwe dla naszych klientów. Bez wątpienia dla wielu klientów Konzetchen oznacza 95% czerwonego, reszta to kolor. U nas w tym roku 85% czerwonego i 15% koloru. Prawie wszystko jest możliwe. Prosimy o kontakt, napisz do nas. W tym sensie wszystkiego dobrego.